Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dzisiaj nie będziemy pokazywać żadnej powtóreczki, analizować pancerza, czy też cokolwiek innego związanego z grą. Jedynie co zrobimy sobie, no to wylosujemy szczęśliwca, który wygra ode mnie czołg premium 6. poziomu. Zgodnie z moją umową, z moją obietnicą, czyli że ostatniego sierpnia bądź 1 września zrobię losowanie zwycięzcy konkursu. To też tutaj właśnie będzie miało dzisiaj miejsce w tym filmie, także zobaczycie losowanie zwycięzcy. Ale może najpierw słowa podziękowania dla Was, moi widzowie, dla nowych subskrybentów, jak i obecnych, dla wszystkich osób, które zostawiły łapki w górę. Jak widzicie, jest ich 134 osoby. Dzięki Wam wielkie. O, 134 razem ze mną, ok. 133 osoby beze mnie. Mam na tą chwilę 373 subskrybentów, za co Wam bardzo dziękuję. No i komentarzy 122, mój też komentarz tutaj się znalazł, kilka odpowiedzi, także no około 120 powiedzmy komentarzy. Dzięki Wam, chłopaki, wielkie za to jeszcze raz, za wsparcie, za ciepłe słowa, za to, że po prostu w jakiś sposób staracie się mnie wspierać, to mega motywuje. A odnośnie konkursu, jako że jest 31 sierpnia, tak jak już wspominałem, zgodnie z tą moją umową i obietnicą, zrobimy dzisiaj to losowanie, a jako że jutro też, no 1 sierpnia, zaczynam urlop, wyjeżdżam sobie na kilka dni, także będę bez komputera, bez dostępu do internetu, chociaż nie, no do internetu dostęp będę miał, ale na pewno do WOTA nie. To też dzisiaj właśnie sobie zrobimy to losowanko szczęśliwca spośród tych wszystkich komentarzy. Wylosujemy jedną osobę, któremu no wyślę jeszcze być może dziś czołg premium. Co ważne, fajne by było, gdybyś ty, drogi zwycięzco, napisał po prostu jeszcze raz komentarz pod tym filmem, czy nagroda na pewno do ciebie dotarła i który z czołgów chcesz, abym ci sprezentował, bo tak, może przejdźmy sobie do tych szóstych tierów. Gdzie my je mamy? Ok, T3485, może ktoś sobie wybrać Su-100Y, Dickera Max, Skodę T40, japońskiego Tygrysa, Type'a 64, AC4 Experimental, STRV, Śledzia, Pudla Polskiego. Te czołgi, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 czołgów do wylosowania, chłopaki. Także może ja już nie będę przedłużał, tylko przejdźmy sobie do losowania nagrody dla zwycięzcy. A więc tak, ja tu mam jakieś, poprzez YouTube, to będzie jakoś tutaj wkleiłem ten link odnośnie filmu, wybierz losowy komentarz, tu mogę wylosować właśnie tą osobę, która wygra czołg premium. Także zabieram się za to, no i losujmy szczęśliwca. Uwaga, uwaga, chłopaki.
No i wygrywa Łukasz Janusz, nick Stefek 2004, czyli Łukasz Janusz jest zwycięzcą. Taki masz nick na YouTube, a nick w grze Stefek 2004. Ok, Stefek, czyli musisz tylko jeszcze napisać do mnie w wocie bądź pod tym filmem, który to czołg mam ci wysłać. No i ja to też uczynię, także czekam na twój komentarz. No i oby ci się fajnie grało tą nowym nabytkiem, nową nagrodą, którą ci sprezentuję. A was, moi drodzy, zachęcam do tego, abyście pozostali ze mną, abyście obserwowali mój kanał, zostawiali komentarze i łapki w górę, bo nieuniknione, że no konkursy pojawią się kolejne na tym kanale. Jak wiecie, to nie jest pierwszy konkurs, który organizuję, jest to już drugi w moim wykonaniu taki giveaway dla was, dla moich widzów. Także będzie ich na pewno więcej. Ja za dzisiaj dziękuję, gratuluję zwycięzcy jeszcze raz, Stefek 2004. Trzymajcie się ciepło, powodzenia na polu bitwy, cześć!